W ubiegłym roku Sejm przyjął ustawę, która zobowiązuje gminy do odbierania obowiązku i zagospodarowania odpadów komunalnych. Zmienia się również sposób naliczania opłat. Według nowych zasad nie będziemy płacić za wywóz odpadów firmie wywozowej, ale bezpośrednio gminie. Urząd Miasta zorganizował w tej sprawie konsultacje społeczne. Dotychczasowa liczba osób, która wyraziła swoje zdanie, nie jest jednak dla szczecińskiego magistratu zadowalająca, stąd wydłużenie terminu konsultacji.
Bardzo nam zależy na tym, żeby jak najwięcej mieszkańców wyraziło swoją opinię i oddało głos w tej sprawie, dlatego wydrukowaliśmy ponad 11 tysięcy ulotek, które są rozdawane w różnych miejscach, między innymi tutaj u nas w Urzędzie Miasta. Są także plakaty w komunikacji miejskiej, w radach osiedli. Chcemy, aby mieszkańcy naprawdę zainteresowali się tym tematem.
Ale to nie jedyne działania promujące konsultacje społeczne.
Funkcjonuje specjalna strona internetowa, na którą wszystkich serdecznie zapraszamy, aby tam wejść, przeczytać sobie podstawowe informacje na temat nowej gospodarki odpadami. Można skorzystać z kalkulatorów opłat w zależności od metody, na podstawie której może być naliczana opłata za odbiór śmieci. Można przeczytać projekty uchwał, które trafią na tą specjalną sesję i można przede wszystkim zagłosować za jedną z metod, z jedną z trzech metod do wyboru.
Na stronie internetowej konsultuj.szczecin.pl znalazły się trzy wersje projektu uchwały dotyczące obliczania stawki za wywóz śmieci od metrów kwadratowych mieszkania, od zużycia wody i od liczby mieszkańców w gospodarstwie domowym.
W tym momencie swoje głosy oddało już ponad 800 osób i największym zainteresowaniem, popularnością cieszy się metoda od liczby osób w danym mieszkaniu.
Konsultacje potrwają do 4 listopada.